No to zaczęliśmy pracę. Mamy takiego wrościka. O, pajęczynka się złapała. Mamy wrościka. Klient kupił puzzle. Mówi Przemo, nudzi ci się, to masz puzzle. Takiego troszkę porozbieranego. Wałek wyjęty. Chłopy spuchły, spuchły i sprzedały furkę, nie? Teraz trzeba poskładać. Tu mamy trochę. Tu mamy trochę. Porozbierane. Tu mamy skrzynię. A tu mamy resztę tajli. No to wałek jest ciachnięty, o, podpora lata. Krzywki się zsunęły. Podpora lata. Stoi, stoi, stoi. Tu już nowy wałek leży. No i takie coś klient kupił. To mamy. Mamy to spróbować uruchomić. Hm. No to mocno ciekawie. Lubimy takie tematy. Może coś ciekawego jeszcze wyjdzie, to dogramy. Zaczynamy rozkładanie śrubek na kubki. Wkładamy wszystko na kupę nasypane. Powoli tu zaczynamy się odnajdować. No to już mniej więcej tu mamy porozplanowywane. Brakuje dwie śruby do, do ramy, tej aluminiowej wzmacniającej. A tak to jeszcze garść śrubek została, takich już mniej więcej przydatnych. To do podstawy filtra paliwa, między innymi cztery. I do tych różnych podtrzymek. M X-y wyrozpierdzielane. Tu mamy wyzwanie. Dzisiaj zaczynamy. Nie chcę się zegarka odchylać. Jutro powinniśmy skończyć. A, w gratisie. Piąta podpora. Kurwa, ale jest to przygotowane. Wrócę zestawa. Działamy. Sylwester właśnie będzie budowę ściągał. Będziemy zaglądać. Kurde. W końcu coś ciekawego. Kurde. Działamy. No, ja lubię takie przypadki. Lubię kartonowe pojazdy. To jest coś pięknego. To coś, to składanie idzie. Tu już zaczyna ubywać w tym naszym grajdole. Teraz mamy paletę prawo, prawie pustą. Teraz jeszcze jest tutaj jeden y, schowek z częściami. <laughs> Nawet są jeszcze łapy odciśnięte. Będziemy szukać pomp wysokiego ciśnienia, bo gdzieś zaginęły. <laughs> Ja jebie.
Sprzęgiełko nowe weszło. Już będziemy zaraz wyci- wyciągać auto i skrzynię wkładać. Niestety, no to już nam niewiele zostało. Tutaj stare klawiatury są. Śrubka została jedna. Jednej będzie brakować do tej osłony, więc nie ma tragedii z brakiem śrub. Ale niestety po przeszukaniu całego auta zaginęły pompy wysokiego ciśnienia i rurki. No niestety komuś się przydały. <laughs> Ale za to gratisie obejmy zostawili na wydech i to nawet sprawną, więc no nie ma tragedii. No wyjdzie drożej niestety, no bo brakuje pomp i rurek. Komuś się przydały. Kurka wodna, razem ze szklankami do pomp, bo szklanek do pomp chyba też nie było, czy były? Były chyba. Więc teraz wrzucamy skrzynkę i będziemy próbować to rebro uruchomić. No. Proszę. Nowe łożysko założone. Patrzymy się, mamy kiepa. Jak jest kiep, były majstry. Kurka wodna, wrzucamy. Będziemy kontynuować. Pracy. Już wisi. Kurka wodna. Dawaj majster! Pięknie. No, coś nowego. Kur, wchodzi w dziurkę. Dawaj, dawaj, dawaj. No to kurwa co? Poskręcane. Skrzynia wisi. Tu olejem polane z góry, jeszcze nie palone. Zobaczymy.
Pytam, czy też wisi?
Przelane. Nie wisi mi. Próbuj. Kurwa, to niemożliwe. Nie gazuj! Nie gazuj. Ty, to chyba z pół roku stał jak nie lepiej. Nie no pięknie chodzi.
No.
Nie wujek Lucjan?
Takie naprawy to tylko na u nas.
Tu jesteśmy w Kobiernicach u Lucjana, sto siedemdziesiąt kilometrów od portu Radomska. Serdecznie zapraszamy. R R S Truck Serwis we współpracy z Magnus Lucjan Żychut. Robimy cuda. Auta przyjeżdżają w palecie, wyjeżdżają na kołach. Piękna sprawa. A, to tak zdrowy jest, kurde, zdrowy. Powiem wam, że on chyba stał z pół roku, muszę się klienta zapytać, bo sądzę po korozji i po tym wszystkim, na tych różnych elementach i pajęczynach, jak i ilości pajęczyn, to z pół roku pewnie stał ten samochód. Ale pięknie chodzi, pięknie. Już tu powoli, powoli kończymy, robi się aktualizacja skrzyni. Musieliśmy zaktualizować E K A S. Działał, ale bił błędy. I jeszcze musimy dokopać, gdzie ta wtyczka idzie od F M S-a, bo jak ją podpinamy, to pali bezpieczniki. Dwa czy trzy bezpieczniki były tu różne spalone, nie było komunikacji z A B S-em. Musimy się dokopać, gdzie to kurde jest wpięte, ale to na spokojnie.
No, w dwóch, dwa dni. Z nieplanowanych rzeczy doszły trzy panewki na wałku rozrządu, dwie dźwigienki M X-a, trzy laski, V T G, dwie pompy wysokiego ciśnienia, które zniknęły cudownym <laughs> sposobem. Auto chodzi. Śmiali się, e, przyprowadziłeś auto tutaj do Lucka w kartonie. E, przecież tego kurwa nie zużycie, pół rzeczy nie będzie brakowało. Pracuje. Bardzo ładnie pracuje. Wtryski. Perfekto. Pięć wymienionych. Jeden wygląda, że na oryginał jeszcze. Świeciło się usterka zawieszenia. Błąd wewnętrzny. Działało, ale usterka się świeciła. Zrobiliśmy aktualizację Davikiem. Malina. Jak widzicie, nawet auta w kartonie jak kupujecie, jak zakupy w ciemno, jak te palety kupują z częściami, to dla mnie nie, nie ma większego problemu. Więc taka samopałka. Lecimy dalej z kolejnymi tematami. Poaktualizowany, porobiony. Auto, auto przywędrowało z Bolesławca. W Małopolsce będzie śmigać. Elegancko. Jeszcze w gratisie mamy rozwiązanie. Tu był podpłany, podpłat ten, płatności podpięte. Idziemy za kablem. Tutaj jest kabel. I wychodzimy tu na podszybie. Dziękuję. Wywalamy to. Kurwa. Masakra. Jest, no. Tu też o, wyobcinany. To był, był tak zwany szybki demontaż. Antena G P S-a została. Wszystko wycięte, pourywane. No i dziwicie się, że kurwa tablica Mendelejewa tutaj świeciła. A teraz już okej. Masakra. No jest tu jeden bezpiecznik, tu gdzieś po, poleciał. O, dwa bezpieczniki jednak poleciały, no to... Ale przez te dwa bezpieczniki. Centralny yy, weku się świeciło, W I K się świecił, A E B S nie, nie było komunikacji. No, no masakra. No. Jak demontujecie mordeczki coś przed sprzedażą, to demontujcie to uczciwie, a nie róbcie takiego chłamu, bo możecie narobić kurwa bidy komuś, niestety. Kurka wodna. Nawet dekielki ma oryginalne, nowe tarcze z przodu. A jeszcze sobie pokazujemy, żebyście posłuchali. I po dwóch dniach można wracać do domu. Kurwa, owocnych dwóch dniach. No, nawet wagę ma wgraną, kurka wodna. No, doinwestowany. Trochę go jeszcze poprawi wizualnie i będzie prima. Piękne auto. I jeździ. Aż był nas, już był myślany, czy nie będzie kręcony na śrubki.